Wiewiórki i bobry? Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Moi drodzy, weekend przed nami, także mam nadzieję, że zdrowie dopisuje, humory również, oby było tak dalej. U nas od rana dzieją się różne rzeczy, różne historie. Pierwsza z nich, którą mógłbym Wam przytoczyć, no i przytoczę zresztą, dotyczy sytuacji trudnych w związkach, w relacjach w dzisiejszych czasach. Kiedyś nie było takich problemów, a obecnie, proszę bardzo. Asia z bliżej nieznanych mi powodów nie chce w żaden sposób być moją znajomą na Facebooku, prawda? Smuteczek. No i no po prostu nie. Nie. <laughs> Nie mam jej wśród znajomych na Facebooku, no po prostu. A ona nie ma mnie. No. Powiedziała, że nigdy w życiu po prostu nie będzie mnie <laughs> wśród znajomych. Wszędzie jesteśmy jakby w komunikatorach i tak dalej, ale tutaj nie. No i mówię, dobra, nie, to nie, no co mi za różnica. No <laughs> ale dochodzi do takiej sytuacji, w której założyłem jej stronę. Założyłem jej stronę o lekcja gotowania, cooking class na Facebooku. No i ona jest jakby, hello, jest ona zawiadywana jakby przeze mnie, no bo jakby ja ją założyłem. No i chciałem ustanowić Asię administratorem tej strony na Facebooku, no żeby <laughs> nią zarządzała, żeby ta strona funkcjonowała pod jej dyktando. No i wchodzę w ustawienia. Nie da się ustawić administratorem kogoś, kto nie jest wśród moich znajomych na Facebooku. W związku z tym <laughs> przyszedłem do Asi i mówię, kochana, ja cię nie dodam, to ty musisz wysłać mi zaproszenie teraz do znajomych, a być może ja w swej łaskawości przyjmę.
Nie, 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 Facebook. Eh, eh.
Baby, no, you send invitation to me to friends and I will think about it.
You add me. And then? No, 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 no. <laughs> Sorry, Marcin. No, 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 sorry.
<laughs>
No, no. Oh, no, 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 no.
Don't be sorry, yeah.
I will not do it.
No więc teraz czekamy na to, aż jednak się Asia złamie i wyśle mi zaproszenie do znajomych, a ja pomyślę. Może ją przyjmę, zobaczymy. No, okay, baby, so let me know when you will change your mind.
Oh, kurwa, no. Kurwa, no. Nie, nie.
Zapraszam na resztę odcinka. Proszę, proszę. Kotek sobie wcina, a Marcin przyszedł upomnieć się o śniadanie. Ale śniadanko już przecież poszło. Co jest? <laughs> Wracasz? <laughs> Kot nie bardzo. Kotek, ale kogut ci zjada żarcie. Co tak będziesz pozwalać?
Pajączka zjadł. Tak, ja rozumiem, no dobrze, już wam sypię. Marcin, ja to kumam. Dobrze, już, już, dopiero co wstaliśmy, daj spokój. Nie moja wina, że tak wcześnie wstajesz. <laughs> Ja nowe skarpetki założyłem. Asia z samego rana, można powiedzieć z kurami, przyszła tutaj posiedzieć. No tak naprawdę chodzi o to, żeby przygotować kurze miejsce, które jej się będzie znowuż podobało. Poprzednie jakoś tak chyba nie bardzo jej podeszło. <laughs> Patrzę. Z czego ona to robi? To tam jest i trochę trawy, i trochę liści taki właśnie. No, proszę bardzo. Kura, mam nadzieję, że ci będzie odpowiadało to miejsce. Przestaniesz znosić z okna, bo to jest jakaś dziwna akcja po prostu. Proszę bardzo, kolejny nowy domek. Kto mnie zna dobrze, ten wie, że ja i elektronika, ja i oprogramowanie, to jakoś tak nie zawsze nam po drodze po prostu. Czyli na przykład rzeczy, które nie są, to no jakby niemożliwe, żeby się wydarzyły, to mi się przytrafiają. To jest taka jedna z sytuacji, takich typowych dla mnie, także zupełnie nie wyprowadzających mnie z równowagi ani nic. Chciałem zmienić konto na Facebooku, w sensie mam jakby różne tam strony i pomiędzy jedną a drugą stroną chciałem sobie przeskoczyć. No i wyskoczyła mi taka propozycja, żebym używał Facebooka w podstawowym jakby mode, no takim formacie razem ze Smartem. I sobie tam mogę wtedy tam działać w jakiejś ograniczonej formie, nie wiem, no, nie korzystając z danych internetowych, które to jakby by mi pobierało. No i mogę wybrać sobie albo continue, albo no thanks. No to ja mówię no thanks, nie dziękuję. Chcesz kontynuować Facebooka korzystając z internetu i używając swoje dane? Tak, poproszę. Wchodzimy w proces kółeczka, który już sprawdzałem. Wytrzymałem 25 minut. Nic się nie dzieje, jest tylko tak. Tylko tak. I to trwać może sobie w nieskończoność. Nic się nie dzieje, nie wchodzi nigdzie, nie przechodzi dalej. Po prostu utknęło w uniwersum. No więc cofam się. Próbuję zrobić inaczej w takim razie. No to jeśli nie przeszło, nie zgodziło mi się z tym no thanks, use data, no to wtedy wchodzi mi w ten proces. Nie ma opcji. Zatem powiem no thanks, ale to zrobię go back. Nie no, go back to wracam do tego samego. Zatem wezmę continue, skoro nie mogę wyrobić no thanks. Zrobię continue.
Niestety. Continue nie działa. Czyli jedyną opcją jest no thanks. No i znowuż. Albo go back, czyli tu, no thanks, albo use data. I wchodzimy tutaj. I koniec. Próbując wyjść z tego, cofając, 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 nigdzie indziej się nie poruszam. Tylko między tymi stronkami. I nic więcej nie mogę zrobić. Zatem wychodzę sobie z tego i uruchamiam jeszcze raz Facebooka. Proszę bardzo. Continue. No thanks. Use data. Dziękuję. Nie mam Facebooka.
So good job.
Ach, co za piątek. Weekendu początek.
Congratulations.
Asia ma teraz lekcję online. Wychodzę tutaj trochę po cichu po domu. Może zaraz gdzieś stąd wyjdę. Na pewno będę wychodził, bo jadę odebrać Juny dzisiaj od mamy. Zgodnie z podejrzeniami przetrzymała mama Junkę przez cały tydzień w domu bez chodzenia do szkoły. Cześć kuraki. Ja tylko na chwilkę zaglądam. To jaszczurka sobie gdzieś żyje. A, o, tam jest na górze, zobaczcie. A podobna do niej, tylko mniejsza. Żyje. O, uciekła teraz tam, na drugą stronę. Musi być bardzo uważna, bo tam kuraki nie wybaczają błędów. Przyszedłem tutaj, bo chciałem im zabrać moje obuwie. Potrzebowałem je wziąć. No właśnie, wybiorę się i pokażę wam tego nowego mieszkańca, jeżeli go znajdę. Taka fajna jaszczurka z długim ogonem. Teraz w drodze wyjątku Asia prowadzi lekcję angielskiego dla Kmerki, która mieszka w Australii. Tutaj dzisiaj widziałem, biegała taka śmieszniutka, malutka. No ale nie ma jej. No, przemieszcza się szybko, także. Kapitalna ta roślina. Strasznie śmieci, trzeba cały czas zamiatać, ale te śmieszne takie kwiatki ma raz na 2-3 tygodnie. Cały czas coś się tutaj dzieje. Proszę, orchidea znowuż kwitnie. Wczoraj było podlewane, ale dzisiaj podleję jeszcze raz, bo tak dość gorąco w ciągu dnia się robi, powyżej 30 stopni, więc to wszystko błyskawicznie wysycha. Z kamerą wśród zwierząt po prostu zrobiłem. Dobra. Na razie tyle. A, był brat Asi, zabrał FTR-a, zostawił swojego sprzęta. Muszę jechać, tak jak mówiłem, odebrać Juny. Będę potrzebował, no tam dużo jej rzeczy będzie do zabrania. No, tym się nie zabiorę raczej, no. Na pewno nie. No. Będę musiał pojechać tuk-tukiem. Trudno. Jadę po Juny.
Z małymi perypetiami, jeśli chodzi o dogadywanie się co do odebrania jej. No w każdym razie jestem już w drodze. Można by powiedzieć, że przeprowadziła się Tharong gdzieś nieopodal nas, bo jest po tej samej stronie Riverside i do tego nad Riverside gdzieś, ale jednak daleko, wzdłuż daleko. Ponieważ mam do zebrania sporo rzeczy, a jak mówiłem, nie mam FTR-a, no to <laughs> jadę samochodem. Dla Juny to też będzie atrakcja, ona lubi, także myślę, że będzie zadowolona. Nie wiem, czy będę miał okazję pokazać nową lokalizację Tharong, w sensie jak wygląda miejscówka. Ale jak będzie, to pokażę oczywiście. Na razie jedziemy. Ładnie tutaj, aczkolwiek dość dziko, muszę powiedzieć. Rzeka tam nieuregulowana, czyli no tak, jak sobie płynie, tak płynie.
In 80 meters, turn right.
To co rośnie, to rośnie. Droga taka, powiedziałbym, no nie jest to droga krajowa. Ale jakoś jedziemy do przodu. Kochani, bywają różne zadupie, ale to już jest takie konkretne. Musieliśmy się cofać, w ogóle nie było przejazdu. No ale w końcu udało się dojechać w pobliżu. Już tutaj nawet nie pchałem pana tym samochodem. Nie wiem, czy to tu? Nie tu. Na szczęście nie tutaj, bo chyba, że to to. Nie, tam daleko na końcu. Oj, to dobrze, że nie wjeżdżał tutaj rzeczywiście samochodem. Proszę. Ale szczeniaczka tutaj mają. Jak się nazywa szczeniaczek? What is the name of the dog?
Coffee.
Coffee. Nice. My przyjeżdżamy do domu, a tutaj pusto. Nikogo nie ma. Asia pojechała, podejrzewam, że do Babalu, korzystając z przerwy w zajęciach. No dobra, nie nagrywałem tam już na miejscu. Jest to miejsce rzeczywiście trochę, może nie jest nawet odległościowo jakoś daleko specjalnie, ale tam dojazd nie jest już najlepszy. Musiał pan zostawić samochód trochę, właśnie nie wjeżdżać nawet tam do środka. Ale dom sam w sobie jest bardzo ładny. Muszę powiedzieć, że naprawdę ładny. Nie wiem, czy nie większy od tego, może nie większy od tego, ale na dole taki nowoczesny, a na górze taki bardziej tradycyjny. Coś. Ale ładny, ładny. Ale tylko jak bywa zazwyczaj w takich sytuacjach, tak kochanie, ale żeś balona nadmuchała. Ale masz płuca.
Put your face in the balloon.
Dziękuję.
Jak to bywa, jak Juny tam jechała, no to wzięła sobie tam jakieś dodatkowe buty, trochę ubrań, oczywiście tam uniformy do szkoły, których nie założyła ani razu, bo nie była przez cały tydzień w szkole. No i wraca teraz, patrzę, sprawdzam, co tam jest. Oczywiście nie ma tych butów, nie, wszystko zostało tam na miejscu. No nie wszystko, nie wszystko, bo wróciły tutaj rzeczy jakieś. Jakieś i ciuszki wróciły, jakieś uniformy szkolne wróciły, no ale butów nie ma. Dobra. Nie będę się martwił. No to co? To zaczynamy czas z dżunku. Co robimy? Hmm? Taki głosik ma taki trochę zachrypnięty. Jak Janis Joplin. Nie zdążyłem nawet wejść dobrze do domu i od razu zabawa. Try to make it maybe one more time, click it. Zbudowałem dla Juny domek z klocków. To są takie typowe kambodżańskie klocki.
Do that. Do that.
Klocki z Kambodży. No.
To wait.
Gaśnie samo? Może jest za mało naładowane, wiesz? No świeci.
I saw in the lights. The light was not working.
It's working. <laughs> But it's working now.
It was not working.
And now working, look.
It's not working.
<laughs> It is working.
It's not working.
<laughs> No więc ma taką chatkę tutaj, chatka puchatka. I to światełko.
I need something more light.
Put, okay, but put the light inside so we can see.
Give me one more light.
Na razie ciemność widzę, no. <laughs> Dobra.
There's no light. I need bigger light.
Więcej światła? Matko jedyna, świeczkę może. Zobaczcie, usiadła sobie na rogu, ale ogon cały w wodzie trzymała, to znaczy na listowiu. Miał, miał. A kto ogon moczy? Szłaś zamoczyć ogon? <laughs> Mam nadzieję, że rybki cię nie interesują. Teraz znacznie lepiej ze światłem w środku. Zajrzę. <laughs> Ktoś sobie zrobił piękny domek. Wow.
No! Don't get me that.
Nie wchodzę, nie wchodzę, nie martw się. <laughs> A przed chwilą ktoś się właśnie zapowiedział, że przyjdzie się pochwalić czymś, także czekam, zobaczymy sobie wspólnie, czy jest się czym chwalić. Przyszła do mnie, <laughs> mówi ta, czegoś szukam. Czego szukasz? Wiatraka, strasznie gorąco w środku. <laughs> No to idź na górę. Może tam znajdziesz. Chodź ze mną. No to idę. Chodzenie po schodach uszlachetnia.
I bring out this.
4 litery.
Why you only bring this one?
No i gdzie? Tu masz jakiś, zobacz. <laughs> Bo się zepsuło w tym momencie.
You just want to make it move by itself. Make it move by itself.
O. Taki, żeby sam działał? No to ja nie wiem, no. Nie wiem, co tutaj masz. Musisz porozglądać się, popatrzeć. Piórnik masz na przykład.
Telefon, halo? To do ciebie. O, nie. To nie jest wiatrak. No dużo rzeczy jest różnych, ale wiatraka chyba akurat nie ma. Syrenka jest. Matko jedyna. Na to tych rupieci tyle tych. O, a to? Nie.
Told you it was.
No to nie wiem gdzie, może tam w pokoju. Przyjechali się pochwalić. I na trawnik wjeżdżają. No. Ścieżki nie masz? Nie no, piękny Royal Enfield, naprawdę śliczny. Szkoda go aż przykrywać. Tak, to trzeba przyznać. Smukła sylwetka, piękny dobór kolorów, ten głęboki odcień granatu, czerń, mat, no piękny, bardzo mi się podoba.
No cóż wam powiem, są ładne i ładniejsze.
Bardzo ładny. A tutaj co? Przyjechałeś skuterem? O, ten też niezły.
Ten też?
Ten piękny zegar, klasyka. Światło bardzo mi się podoba.
Ja nie rozumiem, dlaczego ty jesteś taki wredny.
A to weź to przestaw jakoś tak, przestaw to gdzieś jakoś, bo mi tutaj zasłaniasz te... A nowych nie było? Co on jakiś taki? Używka, no trudno.
Używka, no wiesz, no trudno.
Tak. 7 lat.
Wziąłem jaki był.
7 lat.
Czemu Asia nie dostała takiego fajnego imiennego? Ja jej pokażę wszystko, żeby nie było. Znienawidzi was. Albo Royal Enfielda. Tak, kochanie.
Wiesz co, ja się tak dziwię, że tak się tutaj jedzie tędy i tak się bardzo kurzy.
Nagrywaj, nagrywaj, że chwalimy się. Nagrywaj.
Że się kurzy?
Bardzo się kurzy po tej drodze.
To jest jedna rzecz taka, którą właśnie tam sugeruję Asi, żebyśmy założyli to oparcie, no bo to się wydaje, że to jest niby nic, ale to jest bardzo dużo.
Niby nie tak.
To jest
Tak, też mi się wydaje.
Fajny, nie?
bardzo dużo, szczególnie jak z dzieckiem jedziesz. No mówiłem, że piękny, no. Tylko szkoda, to tego tutaj mi brakuje.
Tego brakuje ci tam?
Tego brakuje tutaj, ale tak to piękny.
Znaczy dupki, tak?
Tak to piękny.
Dupki.
No bo dziecko jak się wiezie, no to dla dziecka to jest jednak
No tak.
No tak, tak,
zupełnie co innego, no.
Tak, ja to też.
jednak.
Szczególnie kiedy troszkę przyspieszysz, rozumiesz, gdzie się zaprzeć.
Ja powiem szczerze, mi najbardziej w tym wszystkim się podoba właśnie to.
Chodź, zobacz.
Nic mi się nie podoba, tylko to właśnie, ta dupka mi się.
W całym motorze? No, mi się też dupki podobają, <laughs> także nie ma w ogóle tutaj nie ma problemu, ja to rozumiem.
No mówię, muszę jeszcze ogarnąć.
No ładne malowanie, ładne malowanie.
No, no
Ładne.
Dawno nie jeździłem na biegach, ale jest okej.
i tak.
Ta owiewka, nie wiem, czy to jest fajne, czy nie, muszę przemyśleć. Ja pojeżdżę, to ci powiem. <laughs> Ale to niekoniecznie chyba. Niekoniecznie. Natomiast owiewka być może jest to
No i tak.
A wiesz co, Marcin, ja ci powiem, dlaczego to jest fajne.
fajne.
Bo w razie czego
Jak koza wybiegnie na drogę i miałaby cię uderzyć w nogę, to nie uderzy cię w nogę, tylko...
i jak się motocykl przewróci, to nie ma takich wgniotów jak na tym obok, co stoi.
Tu
Ty chyba jesteś
I rys.
nie ma żadnych wgniotów.
A te
większa niż ja cię widziałam
To nie są wgnioty,
rysy to co?
ostatnio, wiesz?
tylko to są delikatne zarysowania wynikające z eksploatacji.
Jak to jest? Jak to jest, że ty jesteś coraz większa?
Tak.
No dobra, usiądę, chociaż wiem, jak się siedzi, ale usiądę. Dla przyzwoitości.
Usiądziesz?
Siadaj, siadaj.
No tak samo.
No tak samo się siedzi.
<laughs>
No jak inaczej miałoby się siedzieć?
Ale owiewka, ona daje coś, jak jedziesz, to rzeczywiście czujesz, że bez takiego pędu powietrza jest?
Tak, jest bez pędu powietrza.
No to może, ale z drugiej strony, no to co, po to ma człowiek jeszcze włosy, gdzieniegdzie, prawda?
Jak się spocisz,
Żeby jednak ten wiatr w oczach.
Cześć.
jak się spocisz, to
Dobra, słuchajcie, chodźmy do środka, bo ja przepraszam, bo tam jest lekcja. A my tutaj, my tu gadu, gadu i to gadam, jakby tu się, prawda, świat skończył. Chodźmy. Nawet kask sobie kupiłeś nowy?
Nie, to sam.
A. No. Stary kask do nowego motoru. Nie przystoi. Aha, bo przed przyjazdem, bo się zapowiedzieli, że przyjadą się pochwalić. Mówię, to jakieś piwko wypijemy. Ja mówię, nie ma u mnie piwa. Jak to nie ma piwa? Przecież tyle case'ów piwa masz. Ja mówię, nie, nie. Piwo poszło na dom.
Wypiłeś wszystko po prostu.
Nie, poszło na dom. Wymieniłem na dom.
no, fajnie.
No i tyle.
No widzisz, czyli barter.
Dobra, chodź kochanie. Wpuścisz nas? Puk, puk. Możemy wejść? Can we go inside? Dziękuję. O, proszę. <laughs> Tu jest ta chata.
A, no tak, no tu zbudował bazę dla dziecka.
A co tam masz, lampkę?
No, a to nie wiesz, że w bazie musi być światło?
No, to dziecko... Nie, baza to jest u chłopaków. Ona ma dom. To jest jej domek.
Ty, jakie to fajne masz.
I tam sobie zajrzysz, to jest tam wszystko.
No.
No, a ty nie filmujesz, Ewo, nie filmujesz kontentu.
Poduszka, kołderka.
Fiu, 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 fiu.
Jak Juny chcesz, to ja ci mogę nawet zrobić tutaj okno. Zabiorę jednego case'a, to będziemy mieli co się napić. <laughs> Ty wiesz co, ja ci okno zrobię, ja ci taki upgrade <laughs> zrobię.
Okno ci zrobię.
Nie no, że ty, chodźcie.
Taki pozytywny Marcin.
Siadajcie. Zrobiło się spore zamieszanie tutaj, bo no, pojawiły się rzeczywiście podejrzenia, że ten motor jest po prostu używką. Zobaczcie, jak zjechane są już opony. Na te rzeczy się pewnie nie zwróciło uwagi wcześniej. Jednak cała obudowa silnika jest, no nosi znamiona po prostu zużycia.
Oh, you take this out the.
No, it wasn't that.
Umyty, więc wygląda w miarę dobrze. No ale patrzymy, przyglądamy się Asinemu, który nie jest umyty, jest w trakcie eksploatacji. No i on po prostu wygląda jak nowy. Także właśnie Alan się zbiera, już wybiera numer do Enfielda i będzie dzwonił dowiedzieć się, czy aby przypadkiem nie dostali modelu z zeszłego roku.
To avoid connecting no battery optimization to enable
Prawdopodobnie właśnie tak jest. Zeszłoroczny, używany, a zapłacili jak za nowy. Czy zechciałbyś coś powiedzieć?
Tak, chciałam powiedzieć, że mucha nie siada na nim nawet.
No bo machasz. Ale nie machaj, a usiądzie. Tak, kochanie? Już idziemy. No zobacz, mruga do ciebie motor.
Honestly, I have no idea.
Zobaczcie. Taki stary, że muchy nawet na nim siadają.
Proszę bardzo, żeby nie było, że oszukuję. Siedzi mucha? <laughs> Ja mogę przygnieść, ona taka jakaś niegramotna jest. A tutaj co narobiła?
Bo pewnie sztuczne posadziło.
No wiadomo, co zrobiła. Muchy nie mają dobrego zdania o tym sprzęcie. Dobra, nie, już wystarczy.
Zazdrościę.
Wystarczy.
To zazdrości, to zazdrości.
Zazdrości, <laughs> tak. Zazdrości, no. Nie, bardzo ładny. Naprawdę bardzo ładny. Fajny. Fajny. No tak jakby porównać, zaraz szybciutko tak zdejmę mój ręcznik różowy. No to fajne, no.
Znaczy, no nie, no Marcin, ja wiem, że się wstydzisz takiego, to zasłaniasz ręcznikiem.
Fajne.
To.
No, trochę w tym racji jest. Tak naprawdę chciałem wyeksponować tylko...
Nice?
<laughs> chciałem wyeksponować ręcznik mój.
New one. Oh, thank you.
Ten czy ten?
They just bought.
Brand new.
Brand new.
Ta owiewka może być fajna.
Aw.
Zobaczcie, co tu się dzieje. My tu sobie stoimy i gadamy, a tutaj, zobaczcie, coś przylazło.
Looking for mama.
Ty, ale w ogóle nie zwraca na mnie uwagi. Kompletnie. Halo? Przepraszam. Czy z tobą jest wszystko w porządku? Czy ty ze słuchem coś masz? Aha. Kto ty jesteś? Kto ty jesteś? Skąd ty żeś się tu znalazł? Skąd ty żeś przylazł tutaj? Skąd ty żeś przylazł tutaj?
Nie, nie zgodzeniłam.
Oj, oj, oj.
No.
Chcesz sobie podrapać troszkę? Chodź. Masz.
Maybe
Podrap sobie pazurki, tak weź sobie tutaj tak krr, krr.
he gonna scratch.
Jest, skraczy. No.
Cortex already scratched.
Krr, krr.
Kotek, no.
<laughs> No ale...
Cortex already scratched.
Yeah, I know. Ale przyszedł tak po prostu, no nie, w ogóle, ale jakby w ogóle się niczym nie przejmował, tu nikim, pyk, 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 pyk sobie.
You need to pay for it.
Co jest? Co jest? Skąd ty jesteś?
But no tail.
Skąd ty jesteś? Co?
Weź, zaadoptuj kot.
Nie, już kotka, my mamy kotka jednego, dziękuję. Teraz kolejna pieska. Dobra.
Here.
Idź tam sobie, jak żeś szedł, nie wiem dokąd. Proszę bardzo, idź. Rozejrzyj się. Mogę ci przynieść jedzenie, ale postawię ci je na zewnątrz. Gdzieś tam pod bramą, ok? Nie u nas.
Oh.
Nie, on chce iść z wami. Zobaczcie, kocha was wasz motor.
Oh, coming to the owner.
Uważaj, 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 bo go rozdepczesz.
Don't step on him or her.
Chodź, maluchu, chodź.
Patrz, on ci się zmieści nawet tutaj do tej torebki.
Chodź. Chodź, zobacz, jaki śliczny jesteś, taki śliczny jesteś, tak?
O, no i macie zwierzątko. Gratulacje. Wiecie, jak go nazwiecie? <laughs> Mały popas. <laughs> Może być?
Taki królewicz to jest.
Dobra.
Somebody angry.
And you?
Angry kot. Angry
Kotek sobie tutaj zdecydowanie czuje się dobrze. <laughs> Proszę bardzo. A oto i oni w pełnej krasie.
Królewska para.
Na tym motorze siedzi ta królewska para, tak?
No, to co? Śmigaj cię. Chwalić się dalej. Jedźcie i pokażcie.
The light is on.
No tak, jest.
Yeah, I know. Oh.
Zgaś go, zgaś. Nie chce się jeść, ale zadław. Niech będzie efekt. Nie?
Nie ma, nara!
Pa, pa! To już sama końcówka bobo kryn, czyli tej naszej zupy ryżowej. Malusieńko. No i nie, oczywiście nie dla siebie podgrzewam w tej chwili, tylko dla Juny, żeby sobie podjadła troszeczkę. Ona mówi, że nie chce, ale jak spróbuje i jej zasmakuje, to może zje. Mam taką nadzieję. Kuraki gdzieś tam łażą. No i tak nam sobie dzionek wchodzący w weekend piąteczek powoli upływa. Dokonałem aktu heroicznego, jak to rodzice czasami dokonują wobec swoich dzieci. I zjadłem tylko kawałeczek, malutki kawałeczek kabanosa. A zobaczcie, proszę bardzo, resztę zostawiam dla tego małego bachorka, mojego kochanego. Ona ubóstwia kabanosy, ubóstwia po prostu. Wcięła już teraz półtora takiego długiego pętka. Niech jej idzie na zdrowie. Ja nie muszę jeść takich pyszności. Ja mogę jeść takie normalne jedzenie. Jak kury. O, wróbelek był. Ale kura pogoniła wróbelka, nieładnie. Raz na jakiś czas robimy taką podmiankę wody tutaj w tych oczkach. Tutaj jest łatwiej, bo odkręcam, bo dobrze zaprojektowane to było, prawda? Odkręcam tam kureczek, woda sobie leci dołem, tam jest siateczka, także nic się nie dzieje. A tutaj dolewa się świeżą. No i prosty temat. Tutaj natomiast jest trudniej, no bo to jest po prostu wanna. To jest po prostu miska, no i tyle. No ale też na raz na jakiś czas wkładam tutaj szlauf, świeża woda leci, stara sobie powolutku wypływa, ale dzisiaj trochę za mocne ciśnienie dałem i tak dość mocno, to wartko ta woda leciała i <laughs> parę rybek wypłynęło niestety, wypadło. No nie wiem, liczyłem na to, że ich instynkt jakby pozwoli im jakby zrozumieć, że nie płynie się z wodą tam, tylko tutaj się zostaje w tym oczku. No ale parę wyskoczyło i ratowałem je przed chwilą, wkładałem z powrotem. No już jest okej, sytuacja opanowana, woda odświeżona.
Wszystko powinno być dobrze. Gitara gra. Zaraz ciąg dalszy podlewania ogródka. Asia pojechała jeszcze na jedną lekcję na zewnątrz, na miasto. No i tak tu sobie spędzamy czas. Jest tam ta jedna, ale gdzie jest ta druga pomarańczowa? Nie ma jej na zewnątrz, na pewno. To sprawdziłem. <laughs> Nigdzie jej nie widać. Dobrze. Asia wróciła z zajęć, z lekcji. Ja tutaj tak niezobowiązująco zupełnie. To nie jest jakby przymus do tego, żeby ktoś jadł to. Niemniej mamy po prostu wyciągnięte mięso w lodówce, takie, które sobie leży już od wczoraj. I pomyślałem, a duży kawał, to że chociaż część z niego, kawałeczek troszkę przygotuję. No i gotuję je, przyznam się Wam, owocowo. Owocowo. Jest troszkę białego wina, jest sporo soku z pomarańczy, sporo soku z limonki wyciśniętego, troszkę warzyw, trochę czosnku i to sobie wszystko tak sobie bulgocze. Tutaj nie wiem, jaki będzie efekt końcowy, przekonam się o tym za jakiś czas. No właśnie, za jakiś czas też parę innych rzeczy, między innymi kąpiu dla Juny, które właśnie idę przyszykować. O, to i jesteśmy u progu końca dzisiejszego odcinka. Kochani, bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie i oczywiście zapraszam na jutro, 7 rano czasu polskiego, na kolejny epizod. Dzisiaj bardzo serdecznie zachęcam do łapek w górę. Pamiętajcie, dajcie jakiś znak życia w komentarzach i sprawdźcie, czy subskrypcje Wam się zgadzają. Jak nie, kliknijcie raz jeszcze. A tam, mi to pomoże, a Wam nie zaszkodzi. Dobra, kochani, trzymajcie się, miłego dnia, do zobaczyska jutro. Hej, hej.